Cześć i serdecznie witam do dzisiejszego widea. Normalnie, a praktycznie rzecz, której nie chciałem filmować, em, bo buduję kamerę na, em, no, co, na, na wsteczny, bo yy, no, po prostu mam budować. Tak, mam tutaj Volvo X C, X C czterdzieści chyba to jest, albo co, nie wiem, czy to tu z tyłu pisze. A W D, R-Design, nie, pisze Volvo, nie wiem, X C czterdzieści chyba to jest, ale pomyślałem, wiecie co, jak tutaj tak już robię trochę, to kamerę załączę i pokażę wam, jak ja tutaj to próbuję zrobić. Yy, praktycznie są fajne przebudowy do tych samochodów, żeby na oryginalnym ekranie yy, yy, mieć obraz, jak się na wstecznym jedzie, żeby na tylnym, żeby w oryginalnym ekranie, który jest nawet bardzo duży, żeby było widać samochód, jak się na wstecznym jedzie, nie? Ale to tam potrzebny jest dodatkowy sterownik i w, trzeba coś programować. Ja nie wiem, po prostu nie znam się na tym. I ten challenge jest, żeby załączyć monitor taki malutki. Jego się tam da otworzyć, on tam już u góry leży, tutaj właśnie. Taki monitorek malutki, którego można otworzyć, jak się na wstecznym jedzie, albo można zostawić otwarty. Ważne jest, żeby gdziegoś, że trzeba go gdzieś położyć. I po prostu kamerę muszę tutaj założyć. Ja to już wszystko tak trochę pootwierałem, plastiki porozebrałem. Kamera ma być przymocowana tutaj, tak w środku, pod tablicą. Yy, kabel już przeciągłem do środka, tutaj są te kabelki. I teraz co ja właśnie robię? Ja akurat szukam właśnie wsteczny, no sygnał na wsteczny bieg, nie? Bo potrzebuję, jak się wsteczny bieg załączy, to ma się załączyć ekran i ma się załączyć kamera. Jestem w ogóle ciekawy, jak ja tą, ten telewizorek będę chciał załączyć od światła tylniego, czy sterownik w ogóle to pozwoli, bo to trochę prądu bierze, nie? I może być, że sterownik powie, hej, nie, zwarcie masz w lampie i że w ogóle monitora nie załączy i wyłączy całe światło. To będę musiał jeszcze obejrzeć, ale pierwsza rzecz jest najważniejsza i tak, jak monitor nawet gdzieś indziej podłączymy, powiedzmy z przodu do baterii albo co, musimy znaleźć sygnał na wsteczny bieg, żeby kamera się załączyła, jak, jak do tyłu jedziemy. I to ja właśnie tutaj, no tutaj taka lampa, nie, to jest oh, bardzo duża lampa i tutaj właśnie mam, tu mamy, w, nie, tu jest migacz, tu jest wsteczny, właśnie, tutaj mamy wsteczny bieg, yy, wsteczną lampę. I tutaj są te kabelki. Ja już zacząłem właśnie mierzyć i tak jest, jak się samemu robi. To tutaj potem leży, tutaj multimetr yy, pokazuje właśnie, yy, no, załączyłem tutaj do masy najpierw.
Masa plus. I tutaj szukałem, tu jest nawet łatwo, bo mamy tutaj pięć kabelków. I z tych pięciu kabelków ja teraz po kolei wsadzałem po kolei yy, właśnie mój plus. Auto startnąłem, wsteczny załączyłem i się patrzałem, kiedy właśnie on mi pokaże dwanaście woltów. I ten, co teraz właśnie znalazłem, to jest właśnie, jaka farba tutaj. Tu go wsadziłem, to jest żółto-czerwone. Jak wsadziłem go do żółto-czerwonego i załączyłem wsteczny bieg, dwanaście woltów pokazuje. To znaczy, że znaleźliśmy wsteczny, no, sygnał na wsteczny bieg albo sygnał do żarówki na wsteczny bieg. No i to jest to. Ja już widzę, że tutaj ktoś nawet budował właśnie haka tylniego, dlatego tu jest taki brud i to wszystko, nie? Tutaj hak dodatkowo zabudowany był yy, tylni, że to już się nawet parę ludzi tutaj bawiło. Ja w ogóle nie wiem, jak się kupi tak takie drogie auto, dlaczego się nie kupi takiego, co już wszystko ma, nie? Bo i tak on był nowy kupiony. Z hakiem, z kamerą, ze wszystkim. Nie rozumiem. Potem się zaczyna tutaj wszystko przebudowywać, wszystkie plastiki ściągać, podłączać takie duperele. Kurde, ludzie, ej. Ach, ja. No dobra, jest jak jest, nie? Chcę, żebym podłączył i nie chcę płacić za to, bo jak się podłączy do oryginalnego systemu, to przebudowanie kosztuje coś tysiąc do tysiąc dwieście euro, to są tak z cztery do pięciu tysięcy złotych. A sam ten sterownik na wsteczny, yy, to jest komputer, sterownik, yy, kabelki, takie duperele, jak się to ino kupi, to już kosztuje tutaj w Niemczech, patrzyłem się, chyba trzysta sześćdziesiąt euro znalazłem tanie, trzysta sześćdziesiąt euro to macie już tak tysiąc dwieście złotych, nie? To tysiąc dwieście do tysiąc pięćset złotych sam sterownik i potem dalej trzeba przebudować i potem jeszcze programować. Hm. To jest kiepsko. No dobra, ale cieszę się, że znalazłem właśnie teraz już sygnał na wsteczny bieg i bym powiedział, że ym, pokażę wam ino, no ten monitor tam już jest, ale tutaj to jest taka naprawdę tania kamera, co ja kupiłem, żeby w ogóle wytestować. Jak testuję, to już tak to zrobimy. Tak, tutaj mamy połączenie, nie wiem ile to jest, pięć, siedem, dziesięć metrów, ileś tam powinien starczyć. Tu jest jeden kabel y, właśnie do, y, jeden do monitora, a jeden do kamery, plus i minus. Co się z tym tutaj robi? Pokażę wam. Monitor to jest praktycznie, on ma takie podłączenie, będziemy musieli podłączyć i do prądu, a tutaj jest do kamery, to idziemy no do tyłu i wam pokażę, gdzie to podłączymy. Tutaj praktycznie mamy y, sygnał, to jest do kamery, a to jest na prąd. I tego tutaj właśnie podłączę.
Tak, jak tego podłączę, to mam plus minus, czarny jest minus, czerwony jest plus. Tutaj przyjdzie minus, możemy tutaj podłączyć, wszystko jedno gdzie podłączymy, ważne, żebyśmy mieliśmy masę. Tutaj możecie nawet podłączyć, nie? Tu przyjdzie właśnie ten czarny na masę, a na plus będę musiał zobaczyć, tu jest właśnie czerwono, yy, żółto-czerwony, ale nie chcę go od razu przy lampie podłączyć i no sobie tak pomyślałem, że poszukam, gdzie ten kabel idzie. On tutaj idzie, tu idzie. O kurde, ludzie, gubi się, gubić się tutaj w tym grubym. To nie jest aż tak fajnie. On gdzieś na pewno idzie do przodu. Albo nawet, albo nawet tutaj wchodzi, bo tutaj widzę, że jest żółto-czerwony ten. Może być, że to nawet ten będzie, nie? Ale wiecie co, ja to inaczej zrobię. Ja otworzę po prostu ten kabel tutaj. Tak jak oni już tutaj otwarli, bo widać, że tutaj już trzy razy wzięli prąd stąd. Ja jeszcze raz otworzę go. I po prostu stąd wezmę, znajdę sobie ten kabel i wezmę sobie ten plus. No zobaczcie, ja sobie to tutaj już tak otwarłem, żeby widzieć, skąd oni prąd pobierają tutaj. I widzę, że żół, yy, żółto-czerwony w ogóle nie dotknęli. Mi się wydaje, że oni prąd na wsteczny bieg, tutaj właśnie taki kabel idzie, że mi się wydaje, że na wsteczny bieg właśnie z tej strony wzięli. No ale to nic. To jest łatwa rzecz. Ja po prostu teraz tutaj pobiorę stąd prąd i to będzie działało. Ja mam takie same te właśnie tutaj klipsy. Fajnie będzie. No tak. Na koniec to wszystko tak łatwo i tak szybko szło, że już zaczął nawet budować wszystko z powrotem. Yy, tutaj widzicie, no, już wszystko przymocowuję. Z przodu już zbudowałem. Yy, po prostu monitor podłączyłem do plus i minus, tam gdzie cały czas jest, i w tym momencie, jak on dostanie właśnie yy, sygnał od widea, to się kamera załączy. Fajna rzecz. Tak, tutaj to przyjdzie tutaj, ten przyjdzie tutaj, bo to są śrubki, nie? Żebyście tego nie wyłamali, jak coś robicie. Kamerę tutaj tak przykleiłem. Nie chciałem na razie dziur robić. Obejrzymy, czy ten klej taki specjalny tutaj będzie dobrze trzymał. Yy, jak nie, to wezmę lepszy, albo naprawdę wezmę i yy, przykręcę, ale tak na razie zostanie, bo może być, że on będę chciał kiedyś to całe wymienić i że tutaj wsadzę kamerę, ale to jeszcze nie jestem pewny. Ja wam y, zaraz pokażę, jak to wszystko wygląda, jaki obraz mamy. No taki, wiecie, to jest tania kamera, nie? Ona, nie wiem, co kosztowała, y, pięćdziesiąt euro może, to znaczy dwieście złotych, nawet trochę z monitorem, albo sześćdziesiąt euro, to tam dwieście czterdzieści złotych. Kabel, łatwa rzecz, pokażę wam ino. Te kable, co tutaj właśnie z tej kamery idą, to ja całkiem łatwo położyłem tutaj bokiem, tam leżą na dole i właśnie te tutaj pościągałem, kabel do środka wsadziłem.
Tak samo, tak samo tutaj, te pościągałem. Tutaj jedynie musiałem śrubkę odkręcić. Tą tutaj, żeby, żeby ściągnąć ten cały bok. No i tu, a, a tutaj w środku po boku są właśnie te, te kable pozwijane, co są za długie. Dlaczego? Bo monitor akurat jest tutaj. Jak się chce teraz do tyłu jechać, on ma naprawdę tutaj wszędzie mało miejsca, że można sobie go wziąć, tak, naciśnie się i się otwiera. Potem jak się jest gotowy, tak, na bok. Nie wiem, czy będzie chciał może tutaj sobie go przykleić i no to wtedy gdzieś z tym kablem, nie? Albo gdzieś indziej po boku. Nie jestem pewny. Tutaj na dole nie ma miejsca, to znaczy jest miejsce, ale tu jest ładowanie do komórki, że też nie ma miejsca. Oczywiście fajnie by było, gdyby tutaj się dało na tym oryginalnie wyświetlić. To była super rzecz, ale tak jak już powiedziałem, ponad cztery tysiące złotych z przebudowaniem. Nie? Nie wiem, albo, co dobra rzecz jeszcze by była, dobry pomysł co by był, to tutaj, jak na wstecznym jedziesz, cak, żeby tutaj był gdzieś obraz. Tutaj monitor. Takie rzeczy też są, albo są też takie lusterka. I no ja nie chcę teraz wymienić tego drogiego lusterka oryginalnego, co jest, on na pewno automatycznie też się y, obciemnia, takie duperele i tutaj jakieś chińskie lusterko wsadzić. To była głupota. Nie? Obejrzymy najpierw. Obejrzymy, czy się mu tak będzie y, to podobało. Ja teraz wam ino pokażę, jak, y, jak ten obraz wygląda. Tak, musimy samochód startnąć. Powiedzmy teraz, ja już teraz otworzę sobie ten ekran. Jeszcze jest tutaj ta folia taka, nie? Trzeba ściągnąć. Jak załączę wsteczny, to tutaj widać, przeskoczy na wsteczny. Tu się pokazuje nam obraz. Ja teraz wyłączę wsteczny bieg i się obraz sam wyłącza. Jak wrzucę wsteczny, to znowu pokazuje obraz, nie? I żeby to zamknąć, to tak. I do widzenia. I sobie tam leży, nie? Tu jest taka naklejka, można nakleić, ale nie będziemy go teraz tutaj gdzieś naklejać, to by było bez sensu, to by się mi nie podobało. Jak teraz załączymy właśnie wsteczny bieg, to już na pewno wyświetla. Tak, otworzy się i widać. Jedynie co tutaj, tu widać te kreski, nie? Ale one oczywiście nie działają, bo nie są podłączone do, do systemu. Yy, nie? I te boki też nie są tak prawdziwe, ale dobra rzecz tutaj jest, żeby widać było odstęp yy, do samochodów. Odstęp, jak daleko można parkować. Właśnie to był ten jedyny pomysł, co w tym jest, żeby... Bo to auto jest naprawdę takie duże, nie wiadomo jak daleko mogę dojechać do innych samochodów. I to tutaj tą kamerę można właśnie... Yy, śrubki są i można sobie trochę obniżyć, podwyżyć, nie? Jak się komu podoba. No to wtedy by trzeba było inaczej ją... Yy, no, inaczej przykleić, ale zobaczymy, czy w ogóle to tak zostanie, jak teraz jest. Dobra, takie króciutkie wideo, nie? O, ale ciemny kamer. Wow.
Tak, teraz no, takie, takie króciutkie wideo. Na szybko kamerę podłączyć. Bałem się tej roboty tutaj właśnie przy tym Volvo, bo to, to dość nowy samochód, nie? Ym, że coś tutaj nie będzie działało, że to nie uda się, ale jednak nie liczyłem się z tym, że jak pójdę z monitorem albo w ogóle z kamerą do wstecznego, że będzie obraz czysty. Taki Volkswagen, Audi, B M W, B M W, Mercedes. Jak pójdziesz do takiej lampy i silnik leci, to nie masz w ogóle obrazu. Wszystko się wyłącza, bo oni mają sygnał P W M, że nie ma cały czas dwanaście woltów i no idzie do góry dwanaście zero, dwanaście zero i to potem takie filtry trzeba wbudować. Ja tutaj mam właśnie takie... Oj, ja mam tutaj właśnie takie coś. To są filtry specjalne na, na wsteczny. Jak się właśnie ma kamerę się podłącza i one są, jak masz sygnał P W N, to on właśnie je równia i działają kamery. No to jest jedyne po to. Dobra ludzie, ja bym powiedział, wiecie co? To jest wszystko. Kamera wbudowana. Krótko wam pokazałem, jak ja to robię. I bym powiedział, do następnego razu. Cześć, wasz Daniel.